Co to może być? Zaraz rozpoznacie. Pogłoski, bo jakoby Francja była raczej takim cieplejszym krajem. No na pewno nie, bo jesteśmy w Republice Francuskiej, of course. Ale gdzie jesteśmy? Zaraz się zorientujecie. Jest owszem tylko 0 stopni lub -1, ale przy wilgotności 100%. Gdzie jesteśmy? No. Znacie to? Jesteśmy. Jesteśmy u Dana Browna. Ale nie tędy będę biegać, tu tylko z wami wbiegłam. Ale lecimy nad Sekwanę i tam zrobimy trening. Dzisiaj będzie ostro. Powiem ci tak. Nic, co jest łatwe w życiu, nie warto tego <laughs> robić. Można to, co jest trudne, zrobić łatwiej, prosto, jakoś tak, ale co jest łatwe, od razu możesz to ominąć szerokim łukiem. Zwróć uwagę, jak łatwo jest nie orać w ciszy, jak łatwo jest wypełnić lodówkę po brzegi próżniowymi opakowaniami, które ja nazywam szeleszczaki. Jak łatwo jest wziąć gorący prysznic rano, nawet jednej łodzi nie przenieść własnej. Oczywiście tu urywa dupę wszystko. To jest taki rozmach, taka niesamowita architektura. Skąd oni się w ogóle wzięli? Skąd takie założenie, taka urbanistyka? Kurde. To mi leci, tu mi leci. Zabieramy się do roboty. Zadajesz sobie pytanie. Jak stajesz przed każdą trudniejszą życiową decyzją, zadajesz sobie takie pytanie. Co byś zrobiła, Bridget? Co byś zrobił, polski licealisto, gdybyś się nie bał? Co byś zrobił, gdybyś się nie bał? I zwykle ta odpowiedź, to jest właśnie ta odpowiedź. Co dobrze byłoby zrobić. Warto nauczyć się funkcjonować w chaosie, bo on nigdy nie zniknie. To nieustający proces. Nie istnieje moment, w którym nagle wszystko stanie się łatwe. Nie ma linii mety, za którą czeka spokój. Zawsze będzie coś, co trzeba ogarniać. Nowe wyzwania, kolejne zmienne. Każda rzeczywistość, do której dążysz, będzie miała w sobie momenty niepewności. Bo taki jest naturalny stan wszechświata. Podejmij decyzję, że będziesz najlepszą osobą, jaką możesz być. Teraz. Codziennie rano budzę się i mówię, pieprzyć moje odczucia. Nie chodzi o to, by je ignorować, ale często trzeba iść pomimo tego, co czujesz w tym momencie. Dla Davida Gogginsa stało się to wytrenowaną umiejętnością. Powiem nieskromnie, że dla mnie też. Zawsze przygotowuję się na to, żeby nie być cienką dziunią Bolesławem Leszczem. Wiele Bridget dojdzie do pewnego takiego punktu i nie rozumieją, że trzeba podejść do tego lekko, bez spiny, z tą żeńską energią, gotowa do wzięcia, spodziewa się. Oczywiście, że ludzie pytają, a co zrobisz, Eliot, ja nie będziesz mogła biegać. Wcale o tym nie myślę. Wiadomo, że zacznę czołgać się, pływać, <laughs> robić cokolwiek innego. Nie jestem naiwna. Kumam, że w tej grze mogę siebie zaskoczyć i mogę coś sobie odebrać. <laughs> Ale nie zapominajmy, że przede wszystkim mogę coś sobie dać.
Że przede wszystkim mogę coś z siebie dać. Odebrać tak dla jaj, dla zrównoważenia ewentualnych nabrzmiałych potencjałów, dla samego psztyka w nos, albo dla bardzo konkretnej nauki. Wszystko bowiem służy ewolucji. Dlatego doradzam Ci, ciesz się absolutnie ze wszystkiego, nawet z tego, że będą kolejne akty tej sztuki. A ta sztuka czasami to drama, ale kto robi dramę? No ty, Bridget, to jasne. A przy okazji cześć! Nazywam się Pepsi Eliot i witam Cię słodko na moim kanale. Uczę, jak stać się najlepszą wersją siebie, duchowo, fizycznie i mentalnie. Więc jeżeli chcesz poprawić swoje życie, <laughs> zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeśli czujesz tego vibe'a. Zostań ze mną do końca, będzie się działo. I wracamy do leitmotivu. Akurat ja nie jestem złotą rybką, nie jestem wesołym planktonem, ławicą pływającą tuż pod powierzchnią tafli wody skąpanej w słońcu. Najczęściej jestem rybą robiącą dość trudne rzeczy w samotności. Nie wiem, jaka jest twoja norma, twoja osobowość, ale wiem na bank, że możesz nałożyć na siebie taki płaszcz tożsamości, o którym sama zadecydujesz. Mam na myśli częstotliwość twoich wibracji, frekwencję twojego vibe'a. Możesz dzisiaj cierpieć, ale nie załamiesz się z tego powodu. Zadziwisz tym swój umysł. Ego ci powie, Bridget, to nie jest normalne. Powinnaś wić się, epatować załamką, a ty pomimo tego cały czas działasz dalej. Idziesz, bardziej to wszystko obserwując, a nie odczuwając. I to właśnie moment, w którym zaczynasz stawać się twarda, mocna, stajesz się filarem, pylonem, podporą dla siebie i innych. Bridget i postlicealista dużo mówią o tym, że są gotowi na zmiany, ale ledwo skończą to mówić, szybko dodają. Mogę zrezygnować ze wszystkiego, ale nie z mojego cappuccino o 17:00. No i nie ma mowy o codziennym bieganiu, nie mam czasu. Eliot, a może być rowerek wyniesiony z piwnicy? Wprawdzie nie da się nam nim nastawić żadnego oporu na pedałowanie, ale i tak jakoś poleci ten serialik Netflix. Może tak być? A więc nie. W tym momencie mówię ci do widzenia. Wróć, jak się opamiętasz. No więc z czego masz zrezygnować, żeby dać ciału moc, swojej duszy moc, swojemu duchowi moc, umysłowi moc, <laughs> mentalowi moc. A więc z czego mogłabyś zrezygnować? Z czego? Pytam jeszcze raz. Odpowiedź jest prosta. Ze wszystkiego. Bądź gotowa zrezygnować ze wszystkiego, a będziemy se gadać tutaj. Jeżeli przychodzisz do mnie z takim nastawieniem, zajebiście cię rozumiem. Ze wszystkiego. Tu nie o to chodzi, żeby unikać cierpienia za wszelką cenę. Tu chodzi tylko o jedno, żeby jak pojawi się cierpienie, a pojawi się, bo życie jest chaosem, życie jest chaośliwe, więc pojawią się cierpienia. To w ogóle nie ulega wątpliwości. Kurde, jak tu zimno. Ludzie święci. Któregoś dnia może podejdziemy na ten most miłości. Tam nad Łasiczką jest ta krakowska, ale oni tutaj mają Monalizę.
Się tak jarają tym Leonardem. Kto by się nie jarał Leonardem. Więc nie przeniosłaś jeszcze własnej łodzi pierwszej. A co tu mówić o tym, że masz wszystkie łodzie nosić? No więc życie jest chaosem. Pobiegniemy sobie tutaj Sekwaną. Jaka ona szarobura. Ona jest w sumie wiślana. U nas w Krakowie to Wisła jest jakaś czyściejsza jakby niejako. Mieszkałam przy Luwrze na Rue de Louvre. Superancko. I być może miesiącami czy latami będziesz się zastanawiać, czy podjęłaś właściwą decyzję. I przez miesiące i lata nie będziesz miała na to odpowiedzi. Tak właśnie wygląda to, co jest trudne. I to jest w porządku. Nie orać dzień w dzień w ciszy jest łatwo. Nie robić treningu jest łatwo. Najeść się tortem jest łatwo. Im bardziej warto coś zrobić, tym jest to trudniejsze. Im większa nagroda, tym większe wyzwanie. To już nie jest rąbek spódnicy, to są Andy, Alpy, Himalajstwo. To też oznacza, że większość Bridget tego nie zrobi. Świetne pytanie. Co byś zrobiła, gdybyś się nie bała? Zadaj sobie to pytanie koniecznie, szczególnie wtedy, gdy jesteś w trakcie podejmowania ważnych życiowych decyzji. Co bym zrobiła, gdybym się nie bała? Dla Davida Gogginsa odpowiedź nasuwa się sama, a dla ciebie, Bridget, również. To jest właśnie ta wielka rzecz, którą powinna robić, a którą się boi. I właśnie tą rzecz trzeba zrobić. Strach ma kilometr szerokości i 1 centymetr głębokości. Wydaje się, że wchodzisz w ocean i się w nim utopisz. Lecz gdy tylko zrobisz pierwszy krok, zdajesz sobie sprawę, że możesz w tym brodzić. Każdy problem to jest cecha życia, a nie błąd. To nie jest błąd w grze, to jest cecha gry. Nigdy nie nadejdzie moment, w którym nie będziesz miała żadnych problemów. Czy naprawdę sądziłeś, że pewnego dnia obudzisz się i przestaną ci przeszkadzać rąbki spódnicy, schody, wyzwania, Alpy, Andy, Himalaje, że to się wszystko nie pojawi nagle? Jakbyś nagle zakończyła grę Syberia i dostała się do wszechświata, gdzie nie ma żadnych problemów. To jest możliwe, ale patrząc na niezliczone ilości uśpionych i to, że ty zasypiasz, ja zasypiam, każdy zasypia, to jeszcze nie teraz. Nie, ty dalej suniesz. Są Andy na drodze, a ty dalej suniesz. Trudno, suniesz dalej. I będą ci mówić to wprost. Bridget, co jest z tobą nie tak? Dlaczego nie możesz po prostu odpuścić? Czemu nie możesz po prostu się wyluzować? Bridget rozumie, że słowo wyluzowanie oznacza energię żeńską, gotowa na wzięcie. Oczywiście, że to jest genialna twórczość, a ludzie myślą o wyluzowaniu jako o odpuszczeniu. Relaks ma być cały czas, ma być równowaga w życiu, tylko w ogóle nikt nie wie, ile ma włożyć pracy, a ile równowagi. I wtedy sobie myślisz, ale ja nie jestem tak skonstruowana, żeby przestać. Trzeba zaakceptować, że taka mentalność wnosi mnóstwo dobrego do twojego życia, ale także są pewne miny, z którymi trzeba będzie się zmierzyć, czyli rzeczy, które wcale nie są łatwe.
Kiedy jesteś zdana tylko na siebie, twój poziom dyscypliny rośnie. Im trudniejsze rzeczy jesteś w stanie zrobić, tym więcej jesteś w stanie osiągnąć. Częściowo dlatego, że zaczynasz to akceptować, a częściowo dlatego, że poznajesz, doświadczasz uczucia, jakie towarzyszy temu później. Często trzeba zmusić się do działania tylko po to, żeby zobaczyć, jak to smakuje. Każdy ma w sobie jakąś wymówkę, jakiś pokręcony i fałszywy powód, dlaczego teraz nie może czegoś zrobić. To twoja własna bzdurna historia, którą wciąż sobie powtarzasz. Może po prostu czas ją odrzucić, Bridget. Może pora uznać, że to kłamstwo. Ale nawet jak w tym jest jakaś prawda, to co z tego? Przetrwać chwilowy ból, to po tej drugiej stronie spotkasz inną wersję siebie. Taką, której jeszcze nie widziałaś. Taką, której jeszcze nie znasz. Za każdym razem, gdy chcę odpuścić, mówię, że nie odpuszczę tylko teraz. Tylko dzisiaj nie zadrę fajki. Tylko dzisiaj zrobię mój znienawidzony trening. Nie wiem, co będzie jutro. Nie zrezygnuję jeszcze tylko przez ten jeden moment. Zawsze mam poczucie, że mogę zrobić jeszcze więcej. Dyscyplina. Za każdym razem, jak się rano budzę, to sobie mówię, bez względu na to, co czuję, mogę się czuć kijowo, mogę się czuć świetnie. Za każdym razem mówię sobie, cokolwiek czujesz, to ten dzień absolutnie nie będzie okazywaniem wszechświatu komukolwiek, że jesteś leszczem, że jesteś dziuńką, mięczaczką. Nie ma takich opcji. A ktoś mówi, no Eliot, ale przecież co będzie, jak nie będziesz mogła biegać, jak coś tam, coś tam. Jesus, to co za różnica? To zacznę się czołgać, to zacznę pływać. Tak czy inaczej wszystkie łodzie zostaną przeniesione. Paryżanie zasuwają do roboty. A ja se tak pracuję, no i co? Tak się tworzy marki osobiste. Paris, Paris. Lubię Paryż, to tu dużo mówić. Każde zatrzymanie się jest cofnięciem. Boimy się, <laughs> przyjdzie Paryż i cię zeżre. Ale strasznie zimno. Dużo ludzi spotykam biegnących. To jak fajnie wygląda taka kurtka, tak ściśnięta w pasie. Jak się ma dobrą talię, to jest zwykła rzecz, taki drobiazg i ścisnąć taką puchówkę w pasie i zajebiście to wygląda. Właśnie, to jest szyk Francuzek. Niewiele potrzeba, żeby one zrobiły, wiesz, a mówi się, że nawet w Paryżu nie zrobią co w Paryżu. Jak najbardziej zrobią. Zwycięstwo w rzeczywistości wygląda tak. 90% czasu masz wrażenie, że dostajesz po tyłku. 8% czasu masz wrażenie, że jesteś zdegustowana, wykończona, sfrustrowana. 2% czasu faktycznie wygrywasz. Te momenty przychodzą i odchodzą, a potem znowu wracasz do tych 90%.
Ludzie tego nie rozumieją. Myślą, że chodzi o jeżdżenie gigant Range Roverem, luzackie, szczęśliwe i beztroskie życie, ale to nie jest prawda. Prawdziwi zwycięzcy są stworzeni do akcji, są stworzeni do drogi i jej zostawiania za sobą krok za krokiem, krok za krokiem. Nie znajdują tego radości, poczucia zwycięstwa, zaspokojenia w samym dojściu do celu, w tym zwycięstwie. Znajdują to, czego szukają w drodze, w tym kroku, w byciu w drodze. A może, Bridget, zapytasz siebie po kozacku, skoro tamta to zrobiła, to dlaczego ja nie mogę? Podejmij to pieprzone największe ryzyko w swoim życiu. A pod koniec dnia zadaj sobie to jedno pytanie. Czy mogę zrobić jeszcze jeden krok? Tylko jeden krok! Podejmij największe pieprzone ryzyko w swoim życiu. Jeżeli możesz odpowiedzieć tak na to pytanie, tak, mogę jeszcze zrobić jeden krok, ale mimo wszystko nie robisz tego kroku, to to jest dopiero prawdziwa porażka. To jest prawdziwe poddanie się. Wielu ludzi może zrobić jeszcze jeden krok, ale wybierają, żeby tego nie robić. I powtórzę, nie wiem, czy możesz zrobić dwa kroki, ale pytam, czy możesz zrobić jeszcze jeden krok. Potem się zastanowimy, czy możesz zrobić jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dzisiaj decyzja tylko taka, jeden krok. No ale jeżeli go nie zrobisz, a mogłaś, to potem musisz z tym żyć. A zawsze możesz jeszcze jeden krok. Nie musisz czuć się dobrze, żeby działać. Po prostu musisz iść dalej. Jesteś znacznie większa niż twoje emocje. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, które promują równowagę pomiędzy pracą a relaksem, a odpoczynkiem, pamiętaj, że <laughs> ci, którzy naprawdę lubią działanie, lubią pracować, w ogóle się tym nie przejmują, ponieważ to jest jednocześnie i praca i relaks. To jest życie, ich życie. Nigdy w życiu nie żałowałam, że spróbowałam bardziej. Powtórzę po raz zylionowy. Urodziłaś się po to, żeby zrobić coś wielkiego w swoim życiu. Nie jesteś przeciętna ani zwyczajna. Moc tkwi w zrobieniu jednej rzeczy więcej. Jednego kroku więcej. Jeżeli dasz sobie jeszcze jeden krok, jeszcze jedno działanie, jeszcze jedną decyzję, jedną znajomość, jedno spotkanie, jeden wywiad, jedną książkę, jeden wpis, jeden film, wtedy zmienisz całkowicie swoje życie. To jest efekt <laughs> motyla, skrzydełka, a nawet więcej. Skrzydło kondora. Ale tobie nie brakuje wizji, może ci tylko brakować właściwej perspektywy. Myślisz, że jesteś w tyle bardziej niż naprawdę jesteś. To jest właśnie ta przypowieść z tym oceanem, z tym lękiem, z tą szerokością i głębokością. Dlatego cały czas trzymasz swój sukces na dystans. To jest ta niskie poczucie wartości. Trzymasz go na dystans, bo wydaje ci się, że jest tak odległy. A prawda jest taka, że jesteś tylko jeden krok wcześniej od zmiany swojego życia.
Wyskocz do przyszłości w marzeniach, pragnieniach i poczuj to, do czego zmierzasz. Masz tylko to, kim jesteś i to, gdzie jesteś. I do tego wystarczy się tak poczuć. A działanie pomaga, uwiarygodnia twoje marzenia. Sprawia, że podświadomość zaczyna uważać, że no tak jest. Twoje działania zmienią sposób myślenia o sobie. Zacznij zachowywać się jak wersja siebie, którą chciałabyś być, a umysł to uwierzy. Każda osoba, która doszła do czegoś w życiu, przeszła przez ten etap. Najpierw była, a potem to zrobiła. Najpierw poczuła się tam, a potem tam weszła. Robisz swoje. Ludzie, którzy nie robią tego, co jest do zrobienia, nie noszą wszystkich łodzi. Docierają do końca swojego życia i uświadamiają sobie, że zmarnowali to wcielenie. I nie ma nic gorszego, niż na koniec powiedzieć sobie, ale nawet nie spróbowałam.
Koryncka jest na dole, a nie dorycka, czyli to jest taki lżejszy styl. Bo normalnie, wiecie, na dole doryckie, takie ciężkie, bez ozdób, potem korynckie, potem kompozytowe na górze, już lżejsze ze wszystkimi wariactwami. O, tu jest piękna poza, taka piękna suknia. O, super. Pomachała wam. Od razu jaka radość. Ale widzicie, co robi energia, adrenalinka? Nie jest jej zimno. Tak blisko nigdy nie podchodziłam tutaj. Łuk triumfalny rozpoczyna Champs-Élysées, znaczy pole elizejskie. Jest przenikliwie, a tylko 0 stopni. Cóż, i wielka przygoda śniadaniowa przede mną. To nie jest trudne.
Jeśli spodobał Ci się ten film, okaż mi odrobinę miłości, zostaw ślad węglowy, tu byłaś, muszka CC, zasubskrybuj kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Love you!